Na świecie od zawsze istnieją osoby podające się za jasnowidzów, ale czy uwierzycie, jeśli powiem wam, że niektórzy twórcy gier mają dar jasnowidzenia?
Jeszcze jak?
No mam nadzieję, że nie, bo coś takiego nie istnieje, ale prawdą jest, że niektóre gry bardzo trafnie oceniły, jak będzie wyglądać przyszłość. Niektóre nawet tak trafnie, że można powiedzieć, że przewidziały przyszłość. Tak jak gra Deus Ex z dwutysięcznego roku. I szczerze mówiąc, jest to jeden z bardziej przerażających przykładów na tej liście. Kilka misji rozgrywa się w Nowym Jorku, a szybki rzut na panoramę miasta pokaże nam, że brakuje tutaj pewnego elementu, dokładniej dwóch wież World Trade Center. Przypomnę tylko, że to okropne wydarzenie z jedenastego września miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc rok po premierze gry. Żeby pokazać wam, jak przerażająco dokładnie było to przewidywanie, w grze można znaleźć informację na jednym z komputerów, że wieże zostały zniszczone w wyniku ataku terrorystycznego. Gdyby twórcy zrobili coś takiego w średniowieczu, zdecydowanie byliby spaleni na stosie za czarną magię. Portal Kotaku przeprowadził w dwa tysiące siedemnastym roku dokładne badania nad grą i odkrył prawdziwy powód tej przerażającej tak naprawdę decyzji twórców. Okazuje się, że wieże wcale nie zostały celowo wykluczone z gry. Na grę brakowało pamięci, więc deweloperzy stworzyli bardzo nieszczegółową panoramę Nowego Jorku i później pobieżnie dla spójności fabularnej dodali odpowiednią wiadomość w grze. Osoba odpowiedzialna za to musiała się bardzo mocno zdziwić jedenastego września. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie subskrypcję i łapkę w górę, a jeśli zostawicie komentarz pod tym filmem, to przypnę wam serduszko. Metal Gear Rising, świetna, kultowa gra osadzona w przyszłości. Swoją drogą gra przeżywa ostatnio drugą młodość za sprawą TikToka i memów i jednym z powodów tego jest świetnie napisana postać senatora Armstronga, multimilionera, celebryty i żądnego władzy wojennego psychopaty, który idealnie odnalazłby się w szeregach polskich prawicowych partii politycznych. Organizuje on zamach na prezydenta i nieustannie narzeka na słabość Amerykanów, która stoi na drodze do odzyskania potęgi. Charakterystycznym elementem tej postaci jest używane przez niego hasło Make America Great Again. Dokładnie takiego samego hasła używa również podobna i co najważniejsze prawdziwa postać. Mowa tu oczywiście o Andrzeju Dudzie. Nie no, wiadomo, chodzi o Donalda Trumpa. Gra ukazała się w roku dwa tysiące trzynastym, na długo przed oficjalnym zainteresowaniem walką o fotel prezydenta przez Donalda Trumpa. Kluczem do sukcesu Trumpa było umiejętne budowanie marki, swojego politycznego przekazu, a hasło Make America Great Again należy do najbardziej chwytliwych. Kto wie, może Donald Trump jest wielkim fanem Metal Gear Rising, a może jest naszprycowanym technologią ukrytym złoczyńcą. Gier ukazujących przyszłość jest wiele, a w studiach często pracują wprawieni analitycy mówiący twórcom, jakie pomysły są realne. Nie dziwi więc w końcu, że jakaś gra przewiduje jakieś nowinki, ale Elite Dangerous pokazało bardzo imponujący przykład. Gra jest kosmicznym, proceduralnie generowanym światem. Twórcy wgrali do silnika zestaw zasad wzorowanych na tych z prawdziwego świata, na podstawie których wszechświat się rozszerza, a wraz z eksploracją graczy powstają nowe układy słoneczne. Dlatego też odkrycie przez NASA systemu TRAPPIST jeden Było zaskoczeniem dla twórców Elite Dangerous. Ich algorytm stworzył niemal identyczny układ w grze, umieszczając go nawet w podobnej odległości od Ziemi. Deweloperzy Elite Dangerous dodają do gry prawdziwe odkrycia kosmiczne, co planowali zrobić również z systemem Trappist jeden. Oj, jakie musiało być ich zdziwienie, jak dowiedzieli się, że gra ich wyprzedziła. Gry science fiction często przewidują jakieś elementy, ale gry wojenne również mają wysokie szanse na przewidzenie konfliktu. W końcu twórcy chcą, aby ich gry były jak najbardziej realistyczne i w tym celu analizują sytuacje geopolityczne. Poza tym liczba krajów w realnym, wiarygodnym napięciu jest ograniczona, więc czasami twórcy gier trafiają w dziesiątkę. Bywają jednak takie sytuacje, w których przewidywania są tak dokładne, że zastanawiamy się, skąd autorzy czerpali informacje. Ghost Recon z dwa tysiące pierwszego roku jest jedną z takich gier. Gracz wciela się tam w amerykańskie siły specjalne, które walczą z rosyjską inwazją na Gruzję. Siedem lat od premiery Rosja faktycznie zaatakowała Gruzję. Podobnie jak w grze, siły rosyjskie zdecydowanie przeważyły nad możliwościami Gruzji. Na szczęście w przeciwieństwie do gry nie pojawił się tam żaden super żołnierz i miejmy nadzieję, że nigdy nigdzie się nie pojawi, ale za to możemy mieć nadzieję, że gdzieś tam istnieje prawdziwy Sam Fisher. Hideo Kojima geniuszem game devu jest, ale kto by się spodziewał, że również jasnowidzem. I to tak dobrym, że po raz kolejny wspominam tutaj o jego grze. Mowa tutaj o Metal Gear Solid dwa Solid Snake. Gra została wydana w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i rozgrywa się nieco później, ale w tej samej dekadzie. Gra przenosi nas do świata pogrążonego w kryzysie paliwowym, ale powstała tam nowa eksperymentalna forma paliwa, bardzo ekologicznego i bardzo taniego, tworzonego z alg. Choć algowe paliwa nie zastąpiły jeszcze ropy naftowej, to jak najbardziej istnieją. W roku dwa tysiące dwunastym paliwo oparte o glony zostało stworzone przez firmę Solazyme. Niektóre stacje benzynowe w Stanach rzeczywiście sprzedają takie paliwo, co jest w sumie fajne, no bo redukuje emisję spalin. Stare polskie przysłowie mówi, że do trzech razy sztuka, więc ponownie wracamy do gry Hideo Kojima. Chłop w tym zestawieniu zrobił hat-tricka. Metal Gear Solid dwa, tym razem z podtytułem Sons of Liberty, ukazuje nam bardzo realny obraz rzeczywistości. Wyobraź sobie taki scenariusz. Tajemnicza grupa wpływowych ludzi zbiera ogromne ilości danych osobowych o całej populacji. Dane te służą do manipulowania społeczeństwem, głównie poprzez rozpowszechnianie fałszywych informacji, które mają wprowadzić ludzi w zamęt i ułatwić manipulowanie nim. Jeśli brzmi to dla Ciebie znajomo, zwłaszcza w kontekście wydarzeń przed wyborami w dwa tysiące szesnastym roku, znowu ten Donald Trump, w których udział brał Facebook oraz wybuchł skandal Cambridge Analytica, masz rację. Ale jeśli pomyślałeś sobie, że jest to świetny opis gry Metal Gear Solid dwa, to gratulacje, też masz rację. Gra przewiduje świat, w którym cyfrowa historia człowieka może być wykorzystywana do kierowania na niego konkretnej dezinformacji, a nawet do zagłuszania prawdziwych informacji poprzez zalew trolli. Gra wyszła w roku dwa tysiące pierwszym i bardzo trafnie przewidziała zagrożenia, z jakimi będzie zmagał się nasz świat. Gier sportowych jest bardzo wiele, u nas na przykład króluje FIFA, ale w Stanach bardzo popularna jest gra Madden. Co roku w najnowszej odsłonie Madden E A Sport przeprowadza symulację Super Bowl. Dokładność tych symulacji jest zaskakująca. W dwa tysiące osiemnastym roku przewidywania twórców potwierdziły się w dziesięciu na czternaście przypadków. Przewidzenie zwycięzcy Super Bowl to dość częsty wynik, jednak trafienie wszystkich elementów meczu finałowego, jak to miało miejsce w Madden piętnaście, to już prawdziwa magia. Symulacja przewidziała, kto zdobędzie pierwsze punkty, Patriotsi, kto zostanie M V P, Tom Brady oraz dokładny wynik, czyli dwadzieścia osiem do dwudziestu czterech. Poprawnie zostało przewidziane również ostatnie zdobycie punktu przez Patriotów dzięki touchdownowi Brady'ego na Edelmanie.
Oh, wow, man.
Jedynym błędem była liczba yardów rzuconych przez Brady'ego. I pozycja zamykająca naszą listę, czyli Homefront. Możemy tam zobaczyć alternatywną rzeczywistość, w której Korea Północna atakuje Stany Zjednoczone. Ale nie to jest naszym proroczym elementem i miejmy nadzieję, że tak zostanie, a przyczyna wybuchu wojny. U podłoża konfliktu bowiem leży śmierć przywódcy Korei Północnej Kim Jong-ila w roku dwa tysiące dwunastym, gdzie w rzeczywistości zmarł on siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Kilka tygodni różnicy, a gra by idealnie trafiła. Twórcy przewidzieli również następcę. Podobnie jak w rzeczywistości władzę w Korei Północnej przejął trzeci syn Kim Jong-ila, Kim Jong-un. W chwili obecnej na szczęście Kim Jong-un nie prowadzi wojny z U S A. Po tym filmie chyba napiszę do Hideo Kojimy w D M, żeby powiedział, jakie pytania będę miał na sesji egzaminacyjnej, ale myślę też, że nie powinniście bawić się w bukmacherkę na podstawie waszych meczy w FIFA, bo jak widać gry potrafią dobrze ocenić rzeczywistość i przewidzieć parę faktów z przyszłości, ale wiecie, nie jest to efekt żadnej magii, a analizy danych i dużej ilości szczęścia. Na koniec będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, a jak zostawicie jakiś komentarz pod tym filmem, to przypnę wam serduszko. Zajrzyjcie też do opisu filmu i do zobaczenia za tydzień.